Dzień dobry Państwu, Jarosław Sokolnicki, firma Microsoft. Prezentujemy Państwu portfel spółek technologicznych dedykowanych do branży retail, a dzisiaj ze mną jest Roman Baluta z firmy ORBA.
Dzień dobry, cześć Jarku.
Roman Baluta jest również beneficjentem naszego programu, w ramach którego wspólnie z partnerami I S V, takich nazywamy Independent Software Vendor, budujemy dedykowaną ofertę dla rynku retail.
Tak, zgadza się. My akurat działamy w branży e-commerce, także dostarczamy rozwiązania dla sklepów internetowych, dla retailerów, którzy wchodzą w kanał online, czy też dla firm z segmentu B dwa B, które też no, już bardzo intensywnie uczestniczą w, no, w rynku transakcji elektronicznych. I nasze rozwiązania są oparte w dużej mierze o technologię Microsoftu, także od wielu lat pracujemy z Wami od strony takiej dostarczania technologii, które napędzają nasze rozwiązania i które dajemy finalnie naszym klientom.
Tak, potwierdzam, to bardzo owocna współpraca. Powiedz mi, wspomniałeś, że rozwiązanie e-commerce, zapewne większość naszych słuchaczy wie, co to jest e-commerce, ale dlaczego to jest tak ważne? Dlaczego przy obecnym retailu faktycznie ten e-commerce jest ważnym elementem i niezależnie tak naprawdę jaką sprzedaż prowadzę, czy w fizycznym sklepie, czy, czy też w online, powinienem zwracać na to uwagę?
No więc od wielu lat widzimy jakby coraz mocniejszy trend przechodzenia handlu detalicznego do kanału online. W tym roku, w zależności od raportów, za, za poprzedni rok mamy około dziesięć procent, siedem, trzynaście procent w niektórych raportach udziału tego handlu e, online'owego w, w całości handlu detalicznego w Polsce. Także zaczynają być to już takie liczby, których po prostu duże sieci nie są w stanie poświęcić, zrezygnować, nie będąc w tym kanale. No więc oczywiście widzimy na rynku bardzo dużo zmian, które mają na celu to, żeby utrzymać swoją pozycję offline'ową, jakby przenieść ją do, do segmentu online.
No, widzimy tutaj też e, ogromnych graczy, mniejszych, firmy, które albo zaczynały w online, albo firmy, które zaczynały w klasycznym retailu, czyli w klasycznym w offline, że te kanały zaczynają się też w pewien sposób przenikać, prawda? Czyli pewna konieczność, tak? Czyli niezależnie od tego, czy, czy chciałbym, czy nie, powinienem na to zwracać uwagę.
Tak, no i tu jakby są dwa aspekty. Jedna oczywiście przy przechodzeniu do online'u to jest kolejna jakoś tam gałąź przychodowa sprzedaży. Tu akurat bardzo ciekawe ostatnie wydarzenia aktualne, czyli zakaz handlu w niedzielę. Na pewno to jest kolejny boost dla e-commerce'u, no bo niedziela jest w naszym codziennym jakby takim cyklu życiowym w dużych miastach, no to bardzo dużo ludzi w niedzielę właśnie robi zakupy, nie będą mogli tego robić offline, no więc myślę, że dużo, dużo firm z segmentu e-commerce liczy tutaj na całkiem spore przejście do kanału online. Mhm. Natomiast wracając do Twojego podstawowego pytania, no ten rynek się zmienia bardzo dynamicznie, jest dużo zewnętrznych też bodźców, u nas akurat zmiany w prawie, nie wiem, w Europie RODO, które powodują, że to, co budowaliśmy, nie wiem, dwa lata temu, trzeba dzisiaj zmieniać, aktualizować i tak dalej. Oczywiście zmienia się też technologia. Dużym oczywiście bodźcem był mobile, teraz przed nami pewnie voice, czyli coraz więcej udziału takich rozwiązań, które pomagają nam zamawiać bez udziału interfejsu takiego bezpośrednio na ekranie, czy wspomagają zamawiania na przykład przez telefon, właśnie przez komendy głosowe.
No właśnie, na co zwrócić uwagę? Czyli gdybym teraz się decydował albo na odświeżenie e-commerce'u, albo wręcz na zbudowanie zupełnie mm, nowego kanału, na co powinienem zwrócić uwagę przy wyborze rozwiązania e-commerce'owego obecnie?
Mhm. No myślę, że pierwsze pytanie to jest takie, czy to jest część strategii na wiele lat i czy zamierzamy inwestować w ten kanał, czy na razie jest to tylko zbieranie jakichś e, informacji o tym w ogóle, jak e-commerce funkcjonuje. Dla, w tym drugim przypadku myślę, że warto skorzystać z jakichś gotowych rozwiązań, takich stricte SaaS-owych, niskobudżetowych, żeby zacząć zbierać wiedzę. Przy większych organizacjach oczywiście to nie jest możliwe, bo z tyłu są duże systemy, z którymi trzeba się zintegrować, one są wszystkie szyte na miarę i też skala jest taka, że standardowe rozwiązania z, z pudełka nie, nie zadziałają. W takim wypadku na pewno kluczowe jest to, żeby to, co dzisiaj budujemy, żebyśmy mogli to dalej rozwijać, żeby ta technologia, którą wybierzemy, była przygotowana do tego, żeby po pierwsze można było ją łatwo modyfikować, dostosowywać w, w, już po starcie, no a po drugie, żeby ona wymuszała na dostawcach, którzy w tej technologii pracują, zachowanie pewnej standaryzacji, tak, żeby też nie zostać przy, jakby przywiązanym do tylko jednego dostawcy.
Mhm. Porozmawiajmy o architekturze rozwiązania. My jako Microsoft dostarczamy tak zwaną architekturę referencyjną. Na dole w linkach znajdziecie Państwo skrót do, do, do takiej architektury, można sobie ją podejrzeć, zobaczyć. Z jakich komponentów wasze rozwiązanie korzysta i, i w jaki sposób Wy to zbudowaliście?
Okej, więc jakby oczywiście jest taka część stricte po naszej stronie programistyczna. My korzystamy z platformy Magento, która gdzieś staje się standardem nawet w klasie enterprise i dużych przedsiębiorstw, natomiast po, po drugiej stronie jakby tego rozwiązania technologicznego są, jest cała infrastruktura i tutaj korzystamy z rozwiązań Microsoftowych. W naszych rozwiązaniach staramy się jak najwięcej wykorzystać gotowych komponentów i to nam daje wiele zalet, między innymi coś takiego, że mamy gwarancję bezpieczeństwa, aktualizacji i tak dalej, nie musimy się tym zajmować. To dla takich małych, dynamicznych zespołów, gdzie my chcemy się skupiać głównie na tym, żeby aktualizować rozwiązania pod najnowsze trendy, to co narzuca rynek, zmiany w prawie czy innowacje.
Musimy bardzo szybko iterować, więc chcemy się skupiać na funkcjonalnościach, na zmianach, na podążaniu za trendami, a nie na tym, żeby utrzymywać e, poszczególne komponenty infrastruktury. Dlatego korzystamy dużo z komponentów, które Microsoft nam już dostarcza jako gotowe, nie wiem, na przykład Redis, e, czy na przykład bramki V P N-owe, które gwarantują nam odpowiedni poziom bezpieczeństwa, w szczególności gdy pracujemy z bardzo dużymi firmami, tam jest szereg wymagań takich stricte formalnych dotyczących tego, jak taki sklep powinien być zabezpieczony z zewnątrz.
Mhm. To w sumie dobrze, że klient wie, że po pierwsze jego rozwiązanie jest bezpieczne, niezawodne, skalowalne, mhm. szczególnie teraz RODO i, i, i no wszelkie obostrzenia, które, które są tym związane. Mm, Powiedz, wspomniałeś, że, że korzystacie z Magento. Wiem, że specjalizujecie się nie tylko w e-commerce'ach B dwa C, ale mhm. też e-commerce'ach B dwa B. W czym wy czujecie się silni jako, jako dostawcy e-commerce'ów? No bo jednak tych e-commerce'ów jest, jest sporo, natomiast no, robi wrażenie wasza, wasza lista referencyjna klientów. To również na dole w opisie możecie Państwo zobaczyć. Dlaczego klienci wybierają Was i, i dlaczego Wy jesteście dostawcą ty, tych, tych rozwiązań e-commerce'owych? Tak jak powiedziałem, no oprócz tego, że mogą czuć się bezpiecznie, bo robicie to w bezpiecznej architekturze, zgodnie z wszystkimi zasadami, ale musi być coś jeszcze.
Tak, no myślę, że jakby ważny jest cały pakiet i jak częścią tego pakietu jest oczywiście Microsoft od strony infrastruktury. Druga część to jest technologia Magento i, i taki powiedzmy ta, ta część, fundament dla nas budowania, czyli to, że mamy mocny zespół techniczny, programistyczny i wiemy, że to, co dostarczamy, jest jakościowe, natomiast wydaje mi się, że jakby dopełnieniem całej całości jest to, że bardzo mocno stawiamy w zespole na wiedzę o samym e-commerce, o procesach, o, o tym, jak wygląda proces od wejścia użytkownika czy klienta, w zależności od tego, o którym kanale, o, o którym segmencie mówimy, do, do de facto dostarczenia przesyłki, zwrotu i tak dalej. Myślę, że jakby kompetencje techniczne, stricte programistyczne jest to coś, co zawsze można w określonym, dosyć krótkim czasie gdzieś na rynku zdobyć. Wydaje mi się, że dużo trudniej jest zdobyć zespół, który ma też wiedzę dotyczącą samego e-commerce'u. Dużo uwagi poświęcamy prototypowaniu, sesjom z finalnymi użytkownikami, gdzie badamy w ogóle, jak to, co my wymyślimy i nam się wydaje, że jest super, jak to w rzeczywistości rzeczywiście działa. Prototypowanie daje nam możliwość bardzo szybkich iteracji do przebudowywania tego na podstawie zwrotu od finalnych klientów, czyli tak naprawdę klientów naszych klientów, żeby produkt, który finalnie zbudujemy, był, był możliwie najlepszy i generował dodatkowy przychód, czy osiągał inne cele, bo czasem te cele tak jak powiedzieliśmy, mogą być troszeczkę inne niż, niż tylko samo budowanie przychodu. Dla dużych sieci na przykład dzisiaj czasami ten procent przychodu nadal jest relatywnie mały, natomiast wiedza, którą pozyskują, czy na przykład budowanie dodatkowego ruchu w sklepach, marketach, jest już ogromną wartością. I
Mhm. Czy też przenikanie się samych kanałów, tak? Teraz widzimy, obserwujemy taką sytuację, gdzie wręcz będąc w fizycznym sklepie robię, robię zakupy online. Dwa pytania jeszcze, dobrze? Pierwsze, przyszła mi do głowy taka myśl, że wdrożenie e-commerce'u to trochę jak wdrożenie systemu E R P.
Okay.
On na tyle teraz ważnym elementem jest w funkcjonowaniu przedsiębiorstwa retailowego, że no, niesłychanie ważne są procesy, ich implementacja, tym bardziej, że z systemem E R P trzeba się łączyć. Powiedz mi, czy, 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 się, czy się z tym zgadzasz? I powiem od razu drugie pytanie. Jak to jest z tą sztuczną inteligencją i, i jej wykorzystaniem w, w e-commerce?
To może jeszcze trochę wracając do poprzedniej kwestii, nawiązując do tego pytania. My mamy okazję pracować przy projektach bardzo zróżnicowanych i też to doświadczenie, które zdobywamy, to jest od sklepów typowo B dwa C, gdzie, które sprzedają kosmetyki, przez drogerie, które mają i B dwa C, i B dwa B, przez firmy, które sprzedają, nie wiem, tak jak M K Cafe sprzedaje kawę wypalaną na zamówienie, czyli zupełnie niestandardowy case.
Mhm.
W Stanach mamy klientów, którzy sprzedają wołowinę online, czyli przyjeżdżają steki zamrożone, ten sklep musi wyliczyć odpowiednie, na przykład odpowiednią wagę lodu, który trzeba tam dołożyć, bo to wpływa na koszty dostawy, gdzieś ten model logistyczny jest trochę bardziej skomplikowany w, w Ameryce.
Mhm.
Do takich wdrożeń, gdzie mamy stricte systemy B dwa B, tak jak na przykład w Stalgast, który zaopatruje restaurację, tam w ogóle sklep z wyglądu przypomina bardziej system niż taki typowy online'owy sklep, gdzie wchodzimy i widzimy tam jakieś banery reklamowe i tak dalej.
Mhm.
Jest to zupełnie innego rodzaju wdrożenie.
Czy, czy...
No i oczywiście przy każdym z tych sklepów jest pytanie, no dobrze, to jest tylko kwestia złożenia zamówienia, potem to zamówienie trzeba obsłużyć. Trochę o tym wspominałem wcześniej. Przy dużych firmach z reguły są to topowi tacy gracze E R P jak S A P na przykład, czy Microsoft Dynamics, z którymi się integrujemy.
Mhm.
Przy mniejszych sklepach są to lokalne rozwiązania i one są często bardzo trudne też w integracji. Często trzeba polegać na takim reverse engineering, co jak to działa, nie zawsze jest wszędzie dokumentacja do tego.
Ale powinniśmy taką integrację robić, prawda? Czy, czy, czy to jest tak, że...
Tak, tak, znaczy to, to jest, nie ma wyjścia, znaczy no to, to tak naprawdę system e-commerce to jest, to jest tak naprawdę kanał, znaczy to jest dodatkowy kanał sprzedaży, tak, to jest tylko aplikacja, tylko oczywiście albo aż dokładnie, która ma pozyskać zamówienia w efektywny sposób.
Jasne. Mhm. Albo aż.
I natomiast sama, oczywiście sama kwestia funkcjonowania przedsiębiorstwa, czyli realizacja, wystawianie paragonów, faktur i tak dalej, no tym się zajmuje system księgowo-magazynowy, księgowy, magazynowy, nie wiem, W M S jest tego w zależności od organizacji dużo podzielonych aplikacji.
Ta, ta... Mhm. Wspomniałeś o e-commerce B dwa B, to jest troszeczkę taki marketplace, prawda? Czyli ta, ta komunikacja z, z, dos-, z dostawcami, czy, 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 czy zgodzisz się z tym?
Są takie. Znaczy, są takie modele, o których mówisz, gdzie jest, gdzie jest marketplace, rzeczywiście takie systemy bidowania jakby dostaw.
Okej. Mhm.
Natomiast w, to są modele, które, w których z reguły występuje strona trzecia, która jest właścicielem tej platformy. Nie, sami producenci z reguły nie mają takiej platformy, nie chcą tam wpuszczać swoich konkurentów.
Jest.
Uczestniczyliśmy w takim projekcie w Turcji, gdzie była taka strona trzecia przygotowana przez producenta, czyli oni chcieli zanimować rynek.
Mhm.
No i to jest trudne, bo tam zawsze występuje potem jakiś konflikt interesów z lokalnymi przedstawicielami tego producenta i tak dalej. Tamten projekt funkcjonuje dalej, więc on, wydaje mi się, udało mi się obronić, natomiast on jest głównie skoncentrowany na tym jednym producencie, więc to jest taki marketplace, powiedzmy, trochę mocno.
Tak, tak. Wspomniałem troszeczkę o tym, bo wszyscy, wszystkie oczy skierowane są na Airbnb, Uber czy też inne, mhm. inne platformy, które z sukcesem sprzedają dosyć niestandardowe usługi. Na koniec ostatnie pytanie. Sztuczna inteligencja e, w każdym aspekcie biznesu teraz właściwie się pojawia i wszędzie, wszędzie, no gdzie by się nie spojrzeć, to widzimy tutaj wartość dodaną. E, Jak to jest z e-commerce'em?
Na pewno jest bardzo dużo nowych koncepcji, nowych rozwiązań, które testujemy też z naszymi klientami i to jest oczywiście od takich dosyć prostych rzeczy, które widać na zewnątrz, czyli chatboxy, chat roboty jakieś, które odpowiadają szybko na zapytania o zamówienia, stan i tak dalej, poprzez bardziej złożone algorytmy, które robią personalizację, dobierają oferty, tego typu rzeczy.
Mhm.
Ja uważam, jakby to jest bardzo trudny obszar rynku do zbadania, ponieważ ciężko jest z zewnątrz ocenić, czy rzeczywiście ta sztuczna inteligencja jest inteligencją, czy to jest tylko jakiś taki bardziej zaawansowany algorytm. Duża jest dyskusja w ogóle na temat tego, na ile to jest inteligencja, na, na ile to jest machine learning, to też są, to jest kwestia też definicji. Natomiast no, na pewno jest to coś, co się dzieje na rynku i poświęca się temu dużo uwagi.
Mhm.
Ja myślę, że bardziej tą sztuczną inteligencję, jak już mamy nazywać tego typu rozwiązania sztuczną inteligencją, myślę, że, że duża zmiana to będą takie bardzo skomplikowane narzędzia właśnie do analizy głosu, czyli rozpoznawania komend głosowych, czy zrobienia wyszukiwań w naturalnym języku. To też jest związane z, z pewną zmianą pokoleniową, z tym, że no my jako takie pokolenie, które zaczynało gdzieś tam przygodę z internetem wcześniej, więc jakby my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że w wyszukiwarkę wstukujemy pojedyncze frazy, użytkownicy oczekują tego, żeby to był już język naturalny. Przyglądamy się takim rozwiązaniom, uważam, że to jest jakby duża przyszłość i, i myślę, że duża zmiana też pozytywna na rynku, jeśli chodzi o e-commerce.
Mhm. No, chociażby Cognitive Services W Microsoft Azure, prawda? Gotowy rozwiązań, czy, czy też chatbot framework, który możemy wykorzystać, nauczyć i, i, i może, może rozwiązać. A rekomendacja i personalizacja na jakim to jest etapie rozwoju?
Tak, to jest, akurat to jest ciekawe, bo to jest taki obszar, który od dłuższego czasu się już rozwija i ta sztuczna inteligencja jest czymś, co powiedzmy mocno to przyspieszamy, to stosujemy u wielu klientów w różnych wariantach, od różnych dostawców i to jest takie rozwiązanie, które, które znacząco wpływa na sprzedaż. Także tak, jak najbardziej systemy rekomendacyjne to jest coś, co można polecić.
Sprawdza się, podnosi. Proszę Państwa, tematem był e-commerce, nie tylko B dwa C, ale B dwa B. Bardzo ważny element. Zgodnie z tym, co powiedziałeś, między dziesięć a trzynaście procent nie możemy już zbagatelizować tej, tej, tej wartości. Tyleż dóbr przepływa przez, przez kanał online'owy, to oczywiście zależy od rodzaju produktów, prawda? Tam...
Tak, znaczy generalnie te liczby są oczywiście dużym uogólnieniem. Też ciekawostka taka, że B dwa B jest znacząco większe niż B dwa C, jeśli chodzi o obroty już dzisiaj, także no naprawdę dużo się dzieje i, i myślę, że trzeba działać.
Mhm.
Ten pociąg odjeżdża i
Ja myślę, że też ciekawym jest transfer tych technologii online'owych do offline'u, tak? Czyli ta, te wszystkie strefy tak zwanego self-checkoutu, to, że możemy sobie wejść do sklepu, to też jest wo-, robione wokół, wokół e-commerce.
tak, to jest też robione wokół e-commerce, też uczestniczymy w takich projektach, gdzie wychodzimy już do, do salonów z rozwiązaniami i e, też myślę, że ten zakaz handlu w niedzielę, o którym e, powiedzieliśmy, jeżeli on rzeczywiście będzie egzekwowany, wydaje mi się, że to też jest kolejny bodziec do rozwoju takich kiosków. E, także no, przed nami myślę kolejny ciekawy.
Proszę Państwa, Roman Baluta, firma ORBA, dziękujemy bardzo. Linki do wszystkich stron, o których mówiliśmy dzisiaj, znajdziecie Państwo pod spodem w opisie. Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.